Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, z tej strony Meteor pięćdziesiąt pięć, a to jest kolejny odcinek Kronik z Minecraft, już w formacie jeden tygodniowo. Wracam do odcinków, które będą publikowane jeden raz tygodniowo, czyli zapewne w niedzielę o dziesiątej, dlatego, że po prostu nie mam za bardzo co robić i progres w bazie idzie na razie za wolno, więc yy, no bo bardziej się rozpowiem troszeczkę o tym, co się dzieje w bazie w następnym odcinku, to wam od razu zaznaczę na starcie. Ja dzisiaj chciałem wam tylko przedstawić, można powiedzieć, rzeczy, które zdobywałem na live'ach. Tak, na live'ach zdobywałem, nie na odcinkach, ani w ogóle nie, nie sam, tylko na live'ach wszystko zdobyłem. I gdzie się w tej chwili znajdujemy? Znajdujemy się w jednym z tuneli, w których wysadzałem sobie T N T w celu pozyskania debrisów. Debrisów, jak już chyba wspominałem, będę potrzebował po to, żeby budować paprotki, takie wiecie, duże paprotki w moim biomie, który ze snifferem, który będę budował. I tam właśnie mam zamiar zastosować debrisy jako trzony paprotek. Dlatego troszeczkę musiałem ich pozbierać. I to jest właśnie jeden z tuneli, w których wysadzałem debrisy. Oczywiście ja wczyłem sobie na mobgrinderze i zebrałem gunpowder. Potem na live sobie pozbieraliśmy piach, wykraftowałem T N T i zacząłem wysadzać. Dobra. Przedtem, w ogóle jeszcze zanim wysadziłem to T N T, poeksplorowałem sobie trochę bastiony i w tej chwili wam pokażę łup z wszystkiego, słuchajcie, co tak naprawdę robiłem. Proszę bardzo, to jest łup. I tak, po pierwsze, to jest łup z wyprawy do Netheru samej w sobie, czyli wiecie, jak eksplorowaliśmy Nether, to sześć czaszek zdobyłem, jakieś tutaj widzicie wzory, ich bardzo dużo, nawet tutaj w ogóle zobaczcie tych ulepszaczy zgarnąłem dwadzieścia dwie sztuki, trochę diaksów. Jeden koksik, który się trafił w ruinach portalu, lodestone, trzydzieści cztery, trzydzieści cztery debrisy, które zdobyłem oczywiście w bastionach. No i tak to wygląda. Dlaczego sobie tak rozdzieliłem te debrisy? Ponieważ tutaj mamy dwa staki i czternaście sztuk dokładnie po tych dwóch stronach i to są debrisy, które zdobyłem z wysadzania. Chciałem tak sobie właśnie to ładnie rozdzielić. W tej chwili tak się prezentują te łupy, myślę, że naprawdę ładnie. To jest dobry wynik. Oczywiście ja nie wiem, czy wykorzystam całość no, tych debrisów do budowy paprotek, zobaczymy. Może mi zostanie trochę, to wtedy poświęcę już na sztabki, co nie? Ale to nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy na spokojnie. Bo nie wiem, ile mi tego zejdzie, a może nie wystarczy, ale no nie wiem. Mam nadzieję, że mi mimo wszystko tyle wystarczy. Wiecie co? Dobra, nie, zostawię to na razie w Ender Chestie, bo i tak jeszcze troszeczkę, ale już tak będę się powolutku, powolutku naprawdę przymierzał do budowy magazynu w chwili, w której to nagrywam. Bo muszę jeszcze zrobić kilka rzeczy w bazie, zanim zabiorę się za budowę magazynu. Ale o tym wam szczegółowo wspomnę w następnym odcinku, myślę. Chociaż no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy w sumie, czy jeden odcinek tygodniowo nie będzie to zbyt wolne trochę. Ale to na spokojnie, na spokojnie zobaczymy. Ale i tak wydaje mi się, że jeden odcinek tygodniowo to będzie najlepsze wyjście. Po prostu progres nie idzie zbyt szybko w tej chwili, co nie? Nie mam zbyt dużo rzeczy, które wam mogę zaprezentować. No i po prostu tak to wygląda. Dobra. I ogólnie wróćmy się teraz do bazy, wiecie, tylko... Aha, to jest jakiś kanion w ogóle. O, dobra. dziewięćdziesiąt tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, fajne kordy. To są kordy oczywiście tego miejsca mojego, wiecie, które jest przy autostradzie. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, czyli w tym kierunku raczej.
I tak trzeba by odbić, aha. Okej, czyli troszeczkę nie po drodze musimy lecieć niestety. Więc ja się z wami wrócę w tej chwili, słuchajcie, do autostrady. I chyba właśnie nie wiem, gdzie chciałem ten item przechować, kurde, w mojej pierwszej bazie czy w drugiej bazie. Hmm. No właśnie nie wiem. Wydaje mi się, że raczej do drugiej bazy bym je zaniósł. Wiecie co, nie, okej, zatrzymamy się w pierwszej bazie. Zatrzymamy się w pierwszej bazie, bo chciałbym zanieść tam właśnie y, ulepszacze i wszystkie trimy, nie? Bo ja tam będę trzymał trimy. Nie będę raczej y, tworzył skrzynki na trimy oddzielnej w mojej nowej bazie. Kurde, co tak się nie wczytuje? Może to nowe tereny jakieś? O kurde, w ogóle, w ogóle to się nie chce wczytywać, zobaczcie. Najlepsze jest to, że mam dalej aktywny fajerwerk, zobaczcie. Partikle za mną lecą, ja pierdzielę, co się dzieje? Ej, kurde, bez jaj, co jest? To jest to, co rozwaliłem? Tak. Ja pierdzielę, dopiero dźwięk się załączył. Czy to są świeże tereny? Tak, zobaczcie. Ej, to może jakiś bastionik znajdziemy? Fajnie by było w sumie. O Jezu, ale odleciałem już daleko. Kurde. No. Bez jaj, trzeba by <laughs> odbić raczej w tym kierunku. Ty, ale w sumie daleko jestem, nie? Odbiegłem. Myślałem, że nie byłem aż tak daleko, ale trzeba, trzeba troszeczkę wrócić. No i właśnie to będziemy robić dzisiaj na odcinku. Chciałem wam mniej więcej pokazać łupy, odłożę je z wami i zakończyć odcinek. Wiem, że to jest taki odcinek zapychaczowy, no wiem, że to pewnie takie wrażenie odczujecie oglądając go. Ale mówię, chciałem coś nagrać dla was, żeby było przynajmniej jeden, żeby było przynajmniej jeden odcinek tygodniowo, prawda? Dobra, chwila, moment. Okej, tak to wygląda, rozumiem. O Jezu, nie, ja w złym kierunku lecę cały czas. Kurde. Powinienem w tym już lecieć. Zrąbałem. Chociaż jakiś bastion znajdziemy. Fajnie by było nawet. O, tutaj coś jest. Czekaj, czy nie? Nie, fałszywy alarm. Wydawało mi się, że Blackstone'a widziałem. Okej. Aha, serio? Odcięty tu jestem? No ja pierdzielę. Czekaj, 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 może tędy. Wow! No i oczywiście musiałem się podpalić. Jakże inaczej. dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt, tak, dobra, pamiętałem. Ale i tak wolałem się upewnić. dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt, kurde. Tędy się przekopmy teraz. Yy, no właśnie. Bo tu chyba będzie jakieś przejście, takie mam wrażenie. Tak to wygląda, no właśnie. Okej. No i co? Może zaraz trafimy. dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt, dobra. To już są tereny, które miałem wygenerowane, więc tutaj nie ma na co liczyć raczej. No ale co, no, słuchajcie, no tak to wygląda. Dużo na, na, nazbierałem tych debrisów i jestem z tego zadowolony na razie. Uuu, a to jest twierdza. To na Soul Sand Valley, blisko mnie, strzelę kordy, wiecie, bo jakbym tutaj chciał sobie czaszki farmić, to myślę, że będę chciał, bo potrzebuję jeszcze ilu beaconów? Czterech beaconów jeszcze potrzebuję chyba. Tak, czterech, czterech beaconów. Znaczy, no wiecie, cztery razy trzy to jest dwanaście czaszek. dwanaście czaszek w tej chwili potrzebuję, bo chciałem mieć jednego beacona do Ender Chesta i oczywiście sześć w mojej bazie. sześć w mojej bazie. I w tej chwili mam jednego, który tam stoi, więc i mam już sześć czaszek, jak widzieliście, więc potrzebuję troszeczkę więcej mimo wszystko. Dobra, strzelone kordy, kurde, tylko nie wiem jak lecieć tędy, bo to jakiś dziwny teren. Yy, Nie wiem, czy nie trzeba będzie znowu zboczyć z kursu, chyba tak. Więc jakoś tędy polecimy. Niestety delta. <laughs> Na delcie akurat nie znajdę bastiona. Tak kurde po cichu liczę troszeczkę na bastion, wiecie? Ale chyba nie, bo to są... Nie, to już pewnie go zbadałem. Tutaj w ogóle jaki fajny bastion, zobaczcie. Też sobie go kordy strzelę, bo... O, wiecie co? Zatrzymamy się tu na chwileczkę. Może akurat, kurde. Serio? <laughs> Ledwo wylądowałem i już. Może zdobędę czaszki. Wiecie co? Węgiel zbieram. Bo z węglem to akurat nie jest akurat u mnie łatwo. W sensie, no troszeczkę deficyt mam, nie ukrywam. Okej. A! Pierdziele, ile tych blazów, masakra. Okej, nie no, nie widzę tutaj szkieletów żadnych więcej. Kurde. Niestety chyba nic tu nie ma. Ale się jeszcze rozejrzę. Eee, chyba nie. No nic, trudno. Kordy strzelone, w razie co tutaj przylecę, jak będę chciał farmić czachy. Wyczyściłem czat oczywiście. dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt, dobra. Czyli w tym kierunku trzeba by... Kurde, au, lecieć. No to zaraz powinniśmy trafić już. No, to już jest bliziutko. Czyli mówię, polecimy do pierwszej bazy, tam odłożę trimy i potem do drugiej. Yy, powiedziałem do drugiej? W każdym razie chodziło mi o pierwszą. Polecimy do pierwszej bazy, odłożymy tam trimy i potem zrobię cięcie, słuchajcie, przeniosę się do drugiej, odłożę jeszcze te itemy z wami do skrzynek, troszeczkę wam pokażę, jak wygląda dolinka, ale nie będę jeszcze szczegółowo omawiał. I myślę, że skończymy ten odcinek. Myślę, że tak, myślę, że tak będzie elegancko. Okej. I tu zaraz gdzieś powinno to być chyba, nie? Tak, za chwileczkę powinienem to znaleźć. Kojarzę troszkę ten teren nawet. To będzie gdzieś tutaj. Bo to nie są dokładne kordy, jak coś tego, tego wejścia, bo ja zrobię... To są kordy tak naprawdę miejsca, w którym zacząłem live'a, prawda? Hmm. Czekaj, czekaj, czekaj. No to zaraz znajdę, tylko muszę się rozejrzeć chwilę. To jest dobrze oznaczone właśnie, kurde. Ajajaj, panie. Mi się wydawało, że to jest na jakimś tysiąc dwieście, wiecie? To polećmy na tysiąc dwieście. Polećmy na jakieś tysiąc dwieście. No nie, no tutaj to na pewno nie będzie. Ej, no ale bez jaj, gdzie to jest? Kurde. A może troszkę dalej? Chwila. Tak, dobra, dobrze pamiętałem. Też troszeczkę dalej. Okej, super, jesteśmy na miejscu. I łódeczka jest. Dobra, więc lecimy teraz w tym kierunku. Oczywiście, a wiecie co, jeszcze jedną rzecz tylko sprawdzę. Zanim polecimy. Jeszcze jedną rzecz chciałem sprawdzić. Sprawdzić.
Yy. Chwila, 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 panie, panie, panie. Wow, to się baguje. Zobaczmy. Ach, dobra, dobra, nieważne. Patrzyłem, czy łódki miałem w ramkach, bo wydawało mi się, że mogłem nie mieć. Dobra. Lecimy, słuchajcie, do pierwszej bazy, odłożymy trimy. Ja zrobię wtedy cięcie i przeniosę się, słuchajcie, do pierwszej bazy, bo wiecie, bo to jednak długo trwa taka podróż na autostradą, więc nie będę was tym męczył. Teraz sobie szybciutko podjedziemy, bo to nie jest zbyt daleko. Więc sobie szybciutko podjadę, odłożę z wami te trimy i za chwileczkę, słuchajcie, zrobię cięcie i tam będę się przeniosę do drugiej bazy. I nie wiem, czy dzisiejszy odcinek nie jest już edytowany nowym programem. O ile dobrze pamiętam, to jest Hit Film Express, który mi polecił Matrix zero zero zero. Nie wiem jeszcze, czy będę tym montował. W chwili, w której to nagrywam, zobaczymy. Muszę jeszcze przetestować ten program, bo go nie znam w ogóle. Ale Matrix mi go polecał, więc zobaczymy. Dobra. Yy, wyjdźmy z łódki. Okej. Nie zbagowałem się tym razem, to dobrze. Jak mówię, po raz kolejny odłóżmy, słuchajcie, te rzeczy i za chwileczkę się widzimy w drugiej bazie. Przy okazji wam troszeczkę pokażę, jak tam, słuchajcie, już się rozwija budowa. A się rozwija, znaczy może i nie widać tak tego bardzo, ale słuchajcie, już naprawdę sporo tam zaszło zmian. I uwierzcie mi, tyle to jest roboty, naprawdę. To jest żmudna rzecz, ale chcę to zrobić, bo będzie to naprawdę niesamowity efekt. Zobaczycie, o co mi chodzi w następnym odcinku, wszystko wam wytłumaczę. No, tak myślę, że wszystko w następnym odcinku, o ile nie, nie wytoczy mi się tu jakaś tematyka po drodze, prawda? Okej, no mogę, mogę wstać? Dziękuję. Yy, aha, Shulker Boxa schowałem z tym. Mhm, super, kurde. Więc wyjmijmy sobie. Okej. Wiecie co, tamtego też sobie wyjmę, bo chciałbym też te itemy odłożyć do skrzynek potem, dobra. Okej, to są itemy w ogóle w tym fioletowym, które pozyskałem w czasie kopania piasku. Dobra, podlećmy tutaj, do zbrojowni naszej. Kurde, dalej jestem z niej zadowolony. Okej, weźmy sobie te wszystkie tutaj wzory i przepierdzielimy tutaj. Elegancko. Tylko właśnie... A, ja koksy trzymam w Ender Chestie, przecież zapomniałem. To w sumie koksa już też można odłożyć, nie? Odłóżmy koksika, czterdzieści dwie sztuki, ładny wynik. I dobra, słuchajcie, ja się włączę w tej chwili, znaczy w tej chwili zrobię cięcie i włączę się do was, jak dopłynę do drugiej bazy. I tam sobie odłożymy te itemy i zakończę odcinek. Dobra, no to cięcie. Dobra, dotarłem do bazy drugiej, jak widzicie. I tak, troszeczkę tutaj w rzeczy samej zaszło zmian, może tego nie widać na pierwszy rzut oka, chociaż może i widać, bo chyba od poprzedniego odcinka troszeczkę się to zmieniło zdecydowanie. Nie, nie chyba, zdecydowanie. Możecie zauważyć liany, konie szkielety, wszystko pokryte mchem, zmiany w ścianach i tak dalej. Ale tutaj postaram się bardziej rozpowiedzieć w następnym odcinku i mam nadzieję, że skończę wszystko, co chciałem zrobić z takich kwestii z pokrywania terenu. Już do następnego odcinka postaram się, bo będę miał dwa tygodnie mniej więcej od chwili nagrania tego odcinka, więc zobaczymy. Dobra, słuchajcie. Odłóżmy sobie te itemki i ja kończę, więc nie wiem, to włożymy tutaj. To sobie weźmy teraz wszystko tutaj. Ładnie, dwa staki czterdzieści osiem sztuk, super. To wpierniczę do tej skrzynki. Ok.
Teraz jeszcze te rzeczy. Okej, to można już odłożyć. I nie wiem, gdzie to można dać. Tutaj na przykład w sumie, czemu żeby nie. Debrisy tam położyłem, bo będę ich pewnie potrzebował do budowy, ale to za jakiś czas, jeszcze nie teraz. Dobra, odłóżmy jeszcze te itemki, kurde. Hmm, tutaj jeszcze można odłożyć. Tak, dobra. To sobie zbierzmy. No i właśnie, będę musiał w ogóle patrzeć na Mob Grinderze niedługo, bo słuchajcie, już tak się wyprztykałem z Gunpowdera na T N T, że no, trzeba będzie poławczyć ewidentnie. Chociaż jeszcze trzciny mam sporo. Czekajcie, o tutaj widać na przykład. Bo trzciny nie musiałem używać na T N T, nawet piasku mi to zostało z tego, nie? Więc dobrze jest, dobrze jest. Chociaż jeszcze trochę mam tych fajerwerków, zobaczymy. Dobra, jeszcze żarełko sobie wezmę. I wiecie co? Wystarczy. Tak jak mówiłem. Dziękuję serdecznie za oglądanie, to było na tyle. Wiem, że krótki odcinek i taki o niezbyt konkretnej tematyce, ale chciałem wam, chciałem coś nagrać. Więc słuchajcie, wystarczy. Dziękuję serdecznie za oglądanie, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.